Have a good day.
Beautiful day.
Yeah, beautiful. It's a wonderful, wonderful life. It's a beautiful, beautiful day. Tak można też zaśpiewać. Takie ładne żaglówki, ale sobie stoją i biedne, bezużyteczne. Więc tu jest ten stary most, przerobiony w tej chwili na molo. No ja bym powiedział, że się prawie kilometr ciągnie. Nie cały może, ale troszkę tego deptaka jest. Tutaj latem tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, dwie mile na południe od miejscowości Hudson, na brzegu rzeki Saint Croix, osiemdziesięciu sześciu chłopców i kilku dorosłych odbyło pierwszy eksperymentalny obóz harcerski. I właśnie ten program nazywał się eksperymentalnie, e, Skauci, Boy Scouts. To był pierwszy obóz dla skautów w tej środkowo-zachodniej części Stanów Zjednoczonych i tylko parę miesięcy po tym, jak w ogóle została uformowana organizacja Chłopców Skautów Ameryki. I tylko ten obóz odbył się tydzień po pierwszym obozie skautowskim w Nowym Jorku. Że po tym eksperymencie tutaj w Hudson uformowano tysiące jednostek skautów w całej środkowo-zachodniej części Stanów. Dzięki temu obozowi w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Hudson, właśnie to miasteczko tutaj, jest uważane jako mające historyczne znaczenie w założeniu organizacji i w rozwoju ruchu skautów. Więc to jest pomnik skauta. Pomnik skauta i jak tutaj dumnie piszą autorzy tej tablicy pamiątkowej, ruch skautowy przyczynił się do rozwoju charakteru naszych młodych i dorosłych, co polepszyło jakość życia w Hudson, w jego parkach, w jego rodzinach. I stąd mamy pomnik skauta. Czyli miasteczko Hudson jest znane z rzeki Saint Croix i z narodzin ruchu skautów Ameryki. W Polsce to się nazywa harcerstwo. Nie wiem, czy to jest to samo.
No ładne to jest to nadbrzeże rzeki w Hudson. Ale ja jadę szukać e, dobrej kawy, na którą jednak już zasłużyłem chyba. Chociaż dopiero trzydzieści pięć kilometrów, to wcale nie jest dużo. O, jakieś fajne kafejki. Zatrzymamy się tu. Tak więc chwila odpoczynku na mały lunch. Nie tylko kawa, właściwie kawy jeszcze nie ma, ale ma być. Lokalne piwo, które nazywa się a, Angry Minnow River Pig. Jakaś zła rzeczna świnia, tak się nazywa to piwo. I mm, zupka, taka mini zupka, oni w takich małych, zupy są w takich bardzo małych miseczkach. Mm, tu w ogóle się zup nie jada w Ameryce, przynajmniej w tej części Ameryki. I sałata, lokalny przysmak Pier Starter Salad, czyli taka podstawowa sałatka na przystani. A tu właśnie mamy przystań, piękne miejsce przy samej rzece. Tak więc pozdrawiam z miasteczka Hudson, z nad rzeki Saint Croix. Przepiękny dzień lipcowy. Dziękować Panu Bogu za to, że jest tak ładnie. A później ruszamy dalej.